Cześć, jak wiesz dobrze, kanału z YouTube i konta z YouTube nie można wykasować, nawet w Google. Ale macie taki sposób, żeby to wykasować na zawsze. Wchodzimy po pierwsze w YouTube, aby sprawdzić, jaki kanał wybraliśmy i to jest przykładowo kanał, subskrybuj, aby nie przegapić więcej takich filmów. Wyjmujemy. Wchodzimy na ustawienia. Idziemy na sam dół. Naciskamy użytkownicy i konta i wybieramy sobie tu Google, ty czy subskrybuj. Tak, subskrybuj. I czy klikamy dwie kropeczki, tu jest usuń konto. Usunięcie tego konta spowoduje usunięcie z telefonu wszystkich powiązanych z nim wiadomości, kontaktów i innych danych. Usuń konto. I możemy teraz sprawdzić, czy mamy to konto na YouTubie. Podczas logo na to konto wystąpił problem. Czyli nie mamy. I jesteśmy na jednym kanale i Was żegnam.